Cześć wszystkim, jednak świąt jeszcze nie ma. <laughs> Tak, ja się zawsze wykalkuluję idealnie, tak muszę to zdrapać, bo mnie irytuje to. E, tak więc dzisiaj jeszcze pokażę Wam jedną taką fajną rzecz, e, bombeczkę, bombeczkę. Możliwe, że za tydzień nie będzie filmu, e, tak więc od razu wszystkiego najlepszego w ogóle na nowy rok, e, szczęścia, pomyślności, e, z życia, radości i wszystko takie kopiuj wklej małe, co było w poprzednim filmiku. Jeżeli nie wiecie, to zapraszam Was pod poprzedni filmik, mm, jak i na fajne zdobienie i hasło, hasło, masło, masło, hasło. Tak więc mam tutaj nałożone właśnie dwie warstwy naszego kolorku, muszę się nauczyć nie pokazywać środkowym palcem. Dwie warstwy kolorku Cezar sto trzydzieści pięć z Puppy Collection ze Słowianki. I teraz tak, będziemy malować dzisiaj bombeczkę, słuchajcie, namalujemy bombeczkę, a co tam nam szkodzi, nie? Niech będzie ta bombka. Wezmę sobie, nałożę właśnie biały, takie dzisiaj dosyć na szybko. W sumie wszystkie są na szybko, tylko kwestia tego, ile ja gadam, nie? <laughs> Dobra, i wezmę, namaluję sobie takie kółeczko. Możecie namalować y, ołówkiem, naszkicować. Będzie to bombka, która będzie taka dosyć większa z tego względu, że kojarzycie te takie y, kule śnieżne, co pada w nich śnieg? To będzie coś takiego. Prawie w powietrzu malujcie, żeby ten obrys był dosyć subtelny. Naprawdę to idzie wyrobić rękę też przy trzęsiawce rąk. Tak, jeżeli słyszeliście takie strzelanie, to mój palec u stopy. Ktoś też tak ma, bo to nie jest chyba normalne, nie? Dobra, i mam taki obrys delikatny bombeczki. Coś takiego. Jest krzywe, jest krzywe, no trudno. Wezmę, namaluję jeszcze tutaj, o, coś takiego. Namalujemy może jeszcze, o, gałązkę, słuchajcie, no. Ja myślę, że to będzie bardzo fajna opcja, żebyśmy namalowali jeszcze gałązeczkę do tego. Tutaj namalujemy ten taki czopek. O, bardzo fajne, bardzo fajne. Taka last minute y, bombeczka będzie. Utwardzam sobie, w sumie dużo nie trzeba, utwardzę trzydzieści sekund, tak żeby być pewną. W razie W jest godzina trzynasta czterdzieści, jedenastego listopada, słuchajcie. No dzisiaj naprawdę poszalałam i uwierzcie, to naprawdę bardzo dużo czasu zajmuje. Dobra, teraz wezmę sobie, przygotuję brąz, jako że gałązka no w sumie jest brązowa w środku, tak? Więc namaluję sobie najpierw gałązeczkę, która będzie nam tam gdzieś, gdzie niegdzie wychodzić. Łapać tak jakby będzie nasza bombka zawieszona na niej. Chyba mam ślinotok. Nie wiem, czemu balkon jest otwarty. Tak w ogóle. A jest zimno. Dobra. I namaluję sobie teraz tutaj taką gałązeczkę, która będzie gdzieś tam wychodzić tutaj przez Coś. Dobra, wezmę tak. Tu nie domaluję tej linii, ale będzie wychodziła sobie tutaj z tej strony. O, i tu mamy jedną gałązkę i może namalujmy jeszcze o jedną, tak sobie, o, po prostu, because for fun. I taką krótszą może delikatnie. O, i mamy coś takiego, jak widzicie, bardzo fajne. Super ekstra zdobienie, pierwsza klasa. Oczywiście zaraz będziemy malować jeszcze yy, zielone te, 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 te rzeczy, ale najpierw skupmy się może na bombeczce. Możecie w tym momencie utwardzić sobie, poczekać, zastopować filmik, utwardzić, ale ja nie utwardzam, bo, bo nie. <laughs> Dobra, i teraz namaluję sobie tutaj. Teraz będzie fajna opcja właśnie, żeby już nie utwardzać tego momentu. Zapełnię sobie ten dół, jak widzicie, kolorem białym. Cały czas używam arterów ze Słowianki. Zrobiłem właśnie taką mini, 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 taką fajną bombeczkę. <laughs> Dobra, nie za dużo, pamiętajcie. Dobra. Ok, mamy przykryte dno. I teraz musimy coś namalować. Co by tu namalować? Może namalujmy drzewko. Troszkę je pogrubmy. Takie coś. Widzicie? Widzicie, wszystko widzicie. Dobrze, dobrze, dobrze. Jeszcze w razie W wyostrzę. Dobra, i malujemy sobie drzewko. <laughs> Zamilkłam, przepraszam. Ja wiem, że ja zamilkłam, wiem. Nie umiem malować drzew. <laughs> No nie umiem, no co ja mogę za to, że ja nie umiem drzewek malować? Straszny mam z tym problem zawsze. No ale no trudno, no. Jakoś to ogarnę, no. Dobra, mamy drzewko. Powiedzmy, że to jest drzewko i zróbmy do tego małą latarenkę. Dobra. I teraz linia poprzeczna. I tutaj taki prostokącik. Chociaż może z... Nie, dobra, latarenka. <laughs> Zakrywam tutaj. Widzicie wszystko? Widzicie. Dobra. I malujemy daszek naszej latarenki.
Dobra, wyszła budka dla ptaków. <laughs> Mamy budkę dla ptaków, słuchajcie. No więc tak, no cóż mam powiedzieć. No miała być latarnia i nie pykło. No ale cóż. No dobra, mamy, mamy jako tako tu ogarnięte. Mm, może namalujmy sobie jeszcze tu ptaszka, y, takiego o. Takie tu i taki ten i tutaj dzióbek. <laughs> Zobaczcie, jaki ptak mi wyszedł śmieszny. Widzicie go? Zobaczcie, spróbuję przybliżyć. Zobaczcie, jaki ptak. Ale fajnie, no przez przypadek mi to pykło, serio. Przez przypadek. Namaluję jeszcze taki śnieg padający w środku w tej kuli, czyli po prostu kropki. <laughs> Dosłownie kropki. Większe, mniejsze. Żeby było widać, że właśnie coś tam się dzieje. <laughs> No śmiesznie to wygląda. Poprawię sobie jeszcze może moje drzewko, żeby było <laughs> bardziej wyraziste. Chociaż w sumie drzewa to nie przypomina, ale to jest jak ta, ta meduza. <laughs> No tak. Dajcie mi kurs malowania drzew. Serio, bo ja się po prostu do tego nie nadaję, nie? No ale nieważne, nieważne. No humor świąteczny już dopisuję pełną parą. <laughs> Więc ciekawie, bardzo ciekawie. No za dużo też się nie może dziać tutaj. Ja jeszcze sobie poprawię raz mm, delikatnie moje zdobienie. Ja właśnie te białe, tą moją piękną latarenką, budkę dla ptaków. Dobra, jeszcze chwilkę. Mhm. Możecie normalnie mnie ogląda-, oglądać tak, because for fun, nie? <laughs> Mój ptak jest gruby. No nieważne. No dobra, zobaczcie, mamy zrobione mm, tak, budkę dla ptaków i, i drzewo. Dobra, więc y, nałożę teraz syrenkę. <laughs> No bo ja nie mogę sama z siebie, naprawdę ja nie mogę sama z siebie, bo to jest y, śmieszne. Nałożę syrenkę oczywiście w tym moim cudownym urządzonku śmiesznym. I jeszcze będziemy zaraz domalowywać. Uwaga, żeby nie posypać tego drewienka, bo nie pamiętam, czy je utwardziłam, czy nie. Dobra. Mhm. Pewnie nie utwardziłam, więc całkiem dobrze, że tego nie posypałam. Posypię jeszcze raz syrenką. Znaczy syrenką, no w sumie no jest syrenka, tak?
Otrzepuję dokładnie. Wkładam teraz do lampy. U, jak ładnie to wygląda. <laughs> Słodko mega. Dobra, teraz sobie oczyścimy tutaj wszystko, co nam niepotrzebne. No w sumie no nie przemyślałam tego, że taka piękna latarnia mi wyjdzie, naprawdę. Wiem, że jesteście ze mnie dumni i, i w ogóle i tak, zaraz ktoś się trafi w komentarzu, przecież to nie wygląda jak latarnia, to jest budka dla ptaków. Chociaż to wygląda jak budka, nie wiem, jakaś dla żyrafy. On jest wys- ona, on, <laughs> ona jest wysokości drzewa. Ja się popłakałam, słuchajcie, ja się po prostu popłakałam z tej budki dla ptaków. No może to nie wiem, jakaś budka dla małp albo coś, no. No <laughs> siedzę i płaczę, naprawdę. <laughs> I wycieram oczy tymi dłońmi całymi od brokatu, a muszę jeszcze wyjść. Iść, iść tam na mieszkanie i w ogóle. I... <laughs> O, jakie to, to jest przykre. <laughs> Delikatnie sobie otrzepię teraz z nadmiaru. Dobra, przetrę wacikiem, żeby nie było nigdzie tej już syrenki. Oczywiście, że już wszędzie jest syrenka, no ale no nieważne, no trudno. I teraz potrzebujemy namalować jeszcze nasze gałązki. Gałązki te zielone właśnie tutaj, na których trzyma się bombka. Zobaczcie, i budka dla ptaków. No nieważne. Dobra, biorę sobie naszą zieleń. Domaluję sobie potem jeszcze troszeczkę takich białych tych, e, białych, e, jaśniejszych trochę tych gałązek. No i teraz tak, e, malujemy najpierw, no jak ja to robię, w jedną stronę. Takie, zobaczcie, no prawie ich nie ma, tak? Takie dosłownie maźnięcia prawie w powietrzu. I to chodzi o to, żeby to fajnie, delikatnie wyglądało, a nie takie napaćkane, napaćkane, napaćkane. Dojdziecie do wprawy, serio. I teraz z drugiej strony maluję tak samo. To są moje ulubione w ogóle mm, zdobienia właśnie takie z tą choineczką, bo naprawdę mega fajnie to słodko wygląda. O. No, troszkę zepsułam z jednej strony, ale no cóż, no nie szkodzi. I maluję sobie właśnie dalej te nasze gałązeczki, potem muszę jeszcze poprawić ten biały. Okej, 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 okej. Dobra, biały w sensie tą, zobaczcie, tą naszą od bombeczki, w sumie nie przemyślałam tego, a mogłam. Dobra. Okej, jeszcze sobie delikatnie poprawię od dołu, bo tak się już zaczynało tu na samym początku. Widzicie, kilka prostych linii, a robi robotę, nie? Prawda? Prawda. Zobaczcie, mega fajnie to wygląda. I jeszcze drugą gałązeczkę sobie zrobię.
Też tak delikatnie, raz, dwa, domaluję sobie, że tak powiem, jeszcze na mokro. Chociaż w sumie może na sucho już jak utwardzę, domaluję sobie jeszcze takie jaśniejsze kreseczki. W sensie dodam do tej zieleni, co tutaj mam ten arter, dodam sobie trochę białego. Będzie delikatnie jaśniejsza. Po prostu myślę, że nada takiej głębi tej gałązce. Na samym końcu poprawimy właśnie jeszcze naszą bombeczkę. Dobra, i mamy to. Zobaczcie, mamy gałązki nasze zrobione. Mega fajnie wyglądają, naprawdę mega fajnie. Wkładam do lampy. trzydzieści sekund utwardzam tylko, bo i tak będę zaraz tam domalowywać. Dodamy sobie do tej mojej zieleni na paznokcie cudownym moim holderze. Dodam sobie troszkę białego. No, trochę poszalałam z tym białym. No ale no cóż, no trudno. E, dobra, tak wiem, nie miesza się pędzelkiem, zdaję sobie z tego sprawę. Ja wiem, ja... To nie jest tak, że ja nie dbam o rzeczy, bo ja dbam bardzo o rzeczy. Znowu siedziałam za długo, słuchajcie, to jest czwarty raz, jak ja tutaj siedzę i czwarty raz mi mówi, że siedziałam za długo. Dobra, i teraz biorę sobie ten właśnie mój rozjaśniony, zielony i gdzieniegdzie domalowuję po prostu takie gałązeczki, żeby nadać tej głębi. Tak sobie, o, pędzelek cały wypaćkam w tym i tak właśnie maluję tam pojedyncze kreseczki tutaj z jednej i z drugiej strony, żeby tak się przebijało i te jasne, i te ciemniejsze spod spodu, żeby tak fajnie właśnie to wyglądało. Dodamy jeszcze może troszkę białych. No to takie, takie monotonne wkładanie, wyciąganie, wkładanie, wyciąganie z tą lampą, nie? Teraz, więc no, możecie sobie przewinąć, jeżeli wiecie, o co chodzi. Jeżeli nie, to ze mną zostajcie, zostańcie i posłuchajcie mojego gadania. <laughs> Chociaż w sumie może nie będę dawała mm, już białego, tak się zastanawiam. Hmm. No nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia. Spytałabym się Was o radę, no ale no nie mam jak, serio, no nie mam jak. Dobra. Nie, wiecie co? Myślę, że tak wystarczy w zupełności, bo przedobrzymy za chwilę i to będzie już źle wyglądało. Teraz sobie utwardzę. Potem jeszcze tylko w sumie zostało do domalowania mm, tę, tą część bombki jedną. Utwardzę minutkę. No i w sumie za chwilę to będzie koniec, tak? Mogę pokryć te gałązki jeszcze matowym ewentualnie, bo one są jednak błyszczące, bo te artery, one są bez dyspersji, czyli bez tej lepkiej warstwy, już pewnie to mówiłam setki razy, ale jak wiecie, ja bardzo lubię się powtarzać.
I właśnie one są bez dyspersji, więc jak one się już utwardzą, to już no niestety no nie odbijecie na nich na przykład folii czy coś w ten deseń. Więc no, jeszcze chwilkę, niech to się tam porządnie utwardzi, ten zielony. Co prawda tam bardzo, bardzo, naprawdę mega cieniusieńko dałam tej warstwy, no ale jakby ktoś mnie tak posłuchał, nie? Jakby się teraz okazało, że dziewczyny tam stoją za rogiem czy coś. Cześć dziewczyny. E, tak, by the way, <laughs> jakbyście tam stały. To ja już gadam tutaj od, od kilku godzin i gadam sobie do telefonu i tak, i w sumie <laughs> tak, bardzo ciekawe. Dobra, jeszcze chwilkę, chwilkę, chwilkę. Dobra, mamy utwardzone. Wezmę sobie tylko tą białą naszą bombkę tutaj pomaluję z jednej strony. Tu, dosłownie tu, tu, tu. O. O, dokładnie, o to mi chodziło. Tak jeszcze delikatnie tutaj, żeby najeżdżała. Że ona tutaj gdzieś tam sobie jest. O, zobaczcie, coś takiego. Widzicie? Że ona niby tam jest i ona jest tak zawieszona na tej choince. Ok, wkładamy do lampki. Chociaż w sumie, wiecie co, zastanawiam się, czy całości nie pokryć, żeby ta bombka nie była taka drapiąca. W sumie, no, mogłam ją zostawić właśnie. W ogóle mogłam ją kolorową zrobić. Mogłam ją kolorową całą zrobić, a zrobiłam ją białą. I w ogóle, w ogóle, w ogóle, w ogóle, tak. Ja tak lubię. Yy, no, no nie wiem, czemu zrobiłam ją białą, bo tu zobaczcie, też mam, no, wam pokażę na wzorniku, nie wiem, czy to robiłam na jakimś e, filmiku, czy nie. Tu mam też coś w ten deseń. E, co tu jest? To coś uciekło. Mam coś, o, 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 o. W ten deseń, zobaczcie, ale tu mam kolorowe właśnie. Zobaczcie w ogóle to jak mini chatka, mini chatka cudowna jest, nie? I w ogóle mam taki słoiczek. Jeżeli chcecie takie zdobienia, na przykład właśnie już po nowym roku czy coś, to dajcie znać, e, jakie Wam się podoba, czy nie wiem, no to to takie bardziej świąteczne. Ale jakbyście coś chcieli, to, no to mówcie od razu, tak? Bo ja mam naprawdę e, bardzo, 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 bardzo dużo wzorków. Dobra, okej, tu mamy w sumie gotowe. I się zastanawiam, czy nie pokryć tego. Ja to wiecie co, ja to pokryję całość może topem. Ale może zróbmy błyszczącym, co? Dla odmiany może zróbmy błyszczącym, albo nie, macie rację, zrobimy to e, wszystko matem i bombkę zrobimy trójwymiarową. E, nałożymy top błyszczący po prostu i zobaczcie, mega fajnie to wygląda. Jak myślicie? No mi się mega, mega, mega bardzo podoba. Jest super, fajnie. Nie, nie jestem jakimś narcyzem czy coś, bo ja mam bardzo niską ogólnie samoocenę co do i wyglądu, i zachowania, i no zachowanie to ja mam w ogóle prze, przekozackie. Dobra, zapomniałam, to się nie utwardziło do końca, ale nie szkodzi. Mm, tak, bo za krótko utwardzałam, a to jednak jest kolor biały, się troszkę rozmazało, ale nie szkodzi. Dobra, zaraz jeszcze tylko bombkę w sumie zrobimy e, błyszczącą.
I będzie koniec już. I koniec roku, słuchajcie, już w końcu nastał ten czas, kiedy wchodzimy w ten następny rok cudowny, fantastyczny. O ile jeszcze wszyscy żyjemy, o ile ten filmik się ukaże, tak? Mam nadzieję, że tak. No, ale no co? Cóż, nie wiem jakie... Widzicie, mój wielki włos. <laughs> Tak, mam teraz długie włosy i po prostu wszędzie je gubię. Dobra. I wezmę bombeczkę samą, pokryję topem błyszczącym, czyli tym topem No Wipe Long, Long Lasting ze Słowianki. Z tego względu, że on jest gęsty i będzie nam fajnie, naprawdę fajnie, fajnie tutaj współgrał ze wszystkim. Dobra. No i mam nadzieję, że wszyscy żyjemy i że opublikuję ten filmik, więc myślę nad hasłem dla Was. Tak, jakie można by było dać hasło właśnie na ten nowy rok, żeby nam się ogólnie tak fajnie kojarzyło to hasło. No ale... Hmm. No właśnie. Ja ogólnie Wam życzę, żebyście wszyscy wygrali w Totolotka, więc polecam zagrać sobie tak na nowy rok w Totolotka. Więc a nuż widelec przyniosę Wam szczęście, bo ja nawet w zdrapki nie mam szczęścia, serio. Więc no, to jest po prostu, no to jest straszne, że ja nie mam szczęścia do niczego, tak, chociaż nie, do miłości mam szczęście, to przyznam, że do miłości mam szczęście i bardzo, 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 bardzo jestem za to wdzięczna. Dobra. Sobie tak o, troszkę grubiej dam tego topu, tak o, o, o. Obkręcę teraz sobie do góry nogami, niech to sobie tam spłynie, się wypoziomuje delikatnie. W sumie mogłabym jeszcze jedną warstwę dać, żeby ta bombka była taka trójwymiarowa, ale po co? Zobaczcie, mamy bombeczkę błyszczącą, już Wam pokazuję tak na szybkości. Fajnie, prawda? Ja uważam, że naprawdę mega słodko to wyszło. W ogóle te gałązki, te artery to jest najlepsza rzecz na świecie, serio, nie? I, i w połączeniu, te artery w połączeniu z kolorami z Jena to jest mistrzostwo świata. Serio, mistrzostwo świata. No dobra, tak więc mamy wykonane wszystkie zdobienia z tej serii. E, dawajcie znać, co chcecie dalej, bo mm, szczerze powiem, że zaczynam powoli się jakby, no może nie wypalać, ale z-, zaczyna mi brakować pomysłów. Jak widzicie, mam mega dużo tych zdobień, a no ciężko jest zrobić coś, co jest zupełnie inne, tak? Dlatego czasami mi się te motywy powtarzają, właśnie typu sweterki, e, to mi się powtarza, albo typu bombka, choinka. W ogóle choinki nie namalowałam w tym roku żadnej. No ale no cóż, w sensie na filmiku. No ale no, no uważam, że Musicie mi troszeczkę pomóc, tak? Może róbmy, nie wiem, może jakieś ankiety chcecie, co wy na to, żeby e, właśnie odnośnie zdobień, że dawajcie znać właśnie w komentarzu, czy chcecie coś takiego, czy może macie już jakieś plany. No wiadomo, na początku roku nie zrobię mm, walentynkowych, tak, chociaż w sumie, <laughs> znając mnie. No zobaczcie, mamy tę serię gotową. Ja może tu położę, będzie lepiej widoczne. Mamy tę serię walentynkową. Ja nie wierzę. E, mamy tę serię naszą świąteczno-zimową i no co? Dajcie mi znać, które Wam się najbardziej podobało. Jeden, dwa, chociaż guziczki mógł mieć świecące. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Teraz tak pomyślałam, że guziczki fajnie by było mu jeszcze topem zrobić. No ale nieważne. Tak więc wszystkiego najlepszego na święta, kochani. Naprawdę, ściskam Was mocno, z całej siły. Święta po świętach, w sumie do siego roku. Wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się. Pa!